Chcielibyśmy przekazać książki.
Kilkanaście książek o tematyce klimatycznej trafiło do Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zofii Urbanowskiej w Koninie. To inicjatywa Młodzieżowej Rady Miasta. Wcześniej młodzi radni zorganizowali spotkanie z profesorem Szymonem Malinowskim.
Inicjatywa wynika z tego, że jako Młodzieżowa Rada Miasta złożyliśmy wniosek o fundusz klimatyczny i w ramach dotacji, którą otrzymaliśmy, zorganizowaliśmy spotkanie z profesorem Szymonem Malinowskim i lokalną działaczką konińską Agatą Kuźmińską w Oskardzie, lecz zostały nam jeszcze środki po tym wydarzeniu i zdecydowaliśmy, że chcemy przeznaczyć je na książki dla Biblioteki Miejskiej, a że wniosek był klimatyczny, działania i spotkanie było klimatyczne, stwierdziliśmy, że w tej samej tematyce je utrzymamy. Te książki są dla dzieci, są książki typowo takie naprawdę analityczne, a są książki takie trochę z humorem, bo to naprawdę zależy, jak kto do tego podejdzie, a ten temat jest naprawdę trudny i warto go zrozumieć.
Dla biblioteki to cenny dar, ponieważ jak mówi dyrektor Damian Kruczkowski, czytelnicy szukają książek o podobnej tematyce.
Posiadamy już w zbiorach książki poświęcone tej tematyce, ale każda kolejna, zwłaszcza tak jak pan redaktor powiedział, w tym ważnym temacie, jest niezwykle cenna. Jest niemalże na wagę złota, tym bardziej, że wszyscyśmy winni sobie i planecie tę wiedzę, jak ją chronić, jak o nią dbać i jak z niej korzystać dalej. Więc tym bardziej to cieszy, że młodzież zdecydowała się podarować takie książki Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia Zofii Urbanowskiej w Koninie. Będzie ten dar na pewno cennym darem i wykorzystywanym, bowiem o taką tematykę czytelnicy też pytają. Młodzież pisze pracę, dorośli potrzebują tego do swojej pracy, do edukacji dalszej również, więc tym bardziej cieszymy się z tego daru.
Bibliotece przekazano również książki zakupione z grantu z Fundacji Batorego. Trafią one także do konińskich szkół.
Uważamy, że są bardzo ciekawe i myślę, że wzbogacą bardzo wiedzę naszych kolegów i że pomogą nam się rozwijać.
Młodzi radni mają nadzieję, że książki posłużą kolejnym osobom do zgłębiania tematyki klimatycznej.